Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Inspiracja, motywacja, rozwój. Zapraszam, moje drogie bliźnięta, na czytanie, co idzie do Ciebie w grudniu, wróć, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale skoro tak się, kochani, wymsknęło, to proszę zwrócić uwagę z tą wróżbą też na grudzień, bo może tak być, że dla niektórych z Was to, co miało się pokazać w listopadzie, pokaże się po prostu w grudniu. Przejęzyczenie nigdy nie jest przypadkowe w tej sytuacji. A, tak więc weźcie jak rezonuje, a resztę zostawcie osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwonka, aby być na bieżąco z każdym czytaniem. Nie zapomnijcie też pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Zaczynamy od karty Mądrości Wyroczni. Zobaczymy, co wyrocznia ma do przekazania bliźniętom. Jakie przesłanie dla Was? Karta czterdzieści osiem, karta przygotowany. Taka nam się odwróciła i taka będzie. Przygotowany. Przygotowany, przygotowana oczywiście, nie? Albo jako osoba przygotowana, o, może tak będzie poprawniej. Bycie gotowym, wydobycie czegoś na światło dzienne, ale też bycie w najlepszej formie i pewność. Możesz być pewien, że jesteś w tej chwili gotowy na wszystko. Wiesz, czego potrzebujesz, masz dobre umiejętności. Przybyłeś do miejsca uzbrojony w mądrość i wiedzę i czujesz, że zaczyna się nowy etap życia. Ludzie odpowiadają na twoje zaufanie i ufają tobie. To pomyślny czas na rozpoczęcie nowych rzeczy. Kiedy jesteś pewny siebie i szczęśliwy we własnej skórze, jesteś gotowy na głębsze, bardziej intymne relacje. Nie musisz teraz niczego udowadniać. Jesteś całkowicie sobą i poradzisz sobie ze wszystkim. Miłość, przyjaźnie i harmonijne nowe związki oraz obecne są teraz obecne lub nadchodzą. Jesteś gotowy dawać i otrzymywać z serca. To piękny etap. Masz wszelkie powody, by czuć się pewnie. Wszystko, czego potrzebujesz, aby urzeczywistnić swój sukces, jest teraz do Twojej dyspozycji. Możesz podjąć działanie, wiedząc, że jesteś gotowy, aby wykorzystać moc i swoje światło w służbę światu. Kierunek, w którym zmierzasz, to Twoje przeznaczenie. Twoja dusza uśmiecha się z radości, gdy idziesz z tą prawdą. Przygotowany bliźniak i bliźniaczka. Okej, no to nowy etap. Gotowy na wszystko. Szczęśliwy we własnej skórze oraz gotowy na głębsze i bardziej intymne relacje.
Pamiętajcie, niezależnie czy to miłość, przyjaźń, harmonijne nowe związki i obecne lub te nadchodzące. Okej. No to bądźcie przygotowani. Czy jesteście przygotowani, więc pozostańcie przygotowani. Dobrze, zobaczmy, co idzie do Was w listopadzie. Co idzie do bliźniąt w listopadzie, co będzie nieoczekiwanego i jaka rada na tą sytuację. Bliźnięta. Okej. Dobrze, zatem co idzie do bliźniąt? Arcykapłanka. Arcykapłanka. A czego, co będzie nieoczekiwane? Eremita. Tu pustelnik. I jaka rada na tą sytuację? Sąd ostateczny. Sąd ostateczny. No to jakieś grube rzeczy, to znaczy na dłużej, bo mm, mamy trzy karty dużych arkan, więc to nie są sprawy chwilowe, ale coś w listopadzie może się zadziać lub rozstrzygnąć na dłuższy czas, w dłuższej perspektywie. W tle jest siedem mieczy, jest dziewięć mieczy i jest paź mieczy. Dużo w głowie, dużo w myślach, ale nie tylko w głowie, bo no moi drodzy, może być tutaj karta złodzieja, może tutaj być karta oszusta, manipulanta, osoby mm, zakłamanej i, no i to może być też zdrada, tak? Zdrada, która będzie miała ze sobą skutki w postaci wyrzutów sumienia, jakichś tam niepokojów, nieprzespanych nocy, a potem jeszcze przez przypadek ktoś powie prawdę, ktoś się przez przypadek tutaj w tym paziu mieczy wygada, dosłownie. Albo przypadkiem się wygada bliźniak, bliźniaczka, albo, kochani, no ktoś tutaj inny, drugi, trzeci, piąty, nie wiem, kto będzie o tym wiedział. Ktoś powie przez przypadek prawdę. I moi drodzy, no i tak rzeczywiście jest. Idzie arcykapłanka, tajemnica wychodzi na jaw. Dosłownie, zostanie odkryta sek- zostanie odkryta tajemnica, zostanie odkryty sekret. To po pierwsze, więc jeżeli cokolwiek było tym sekretem, czy zdrada, nie wiem, czy inna osoba, czy inna relacja, czy to, że ktoś oszukuje, kłamie i w ogóle zdradza albo kradnie, bo tutaj też jest ta karta złodzieja. I to, no wiecie co, no mam nadzieję, że to nie będzie taki złodziej, czy też oszust matrymonialny w relacji, ale to też może być, pamiętajcie, osoba na przykład w aspekcie zawodowym, w pracy, we współpracy, w biznesie. Tu ktoś mógłby kogoś okraść lub no po prostu powiedzieć po fakcie o tym, tak?
I tak po prostu to dlatego, że tutaj kogoś sumienie będzie dręczyło, męczyło, no ktoś będzie miał wyrzuty sumienia. E, Bardzo trudne, trudnie, trudno psychicznie to będzie znosił, bo jakieś tam lęki, nieprzespane noce, niepokoje. No i w końcu przez przypadek to powiem, tak? W jakiś sposób tu przez przypadek się wygada. A czego by to miało nie dotyczyć. <clears throat> Moi drodzy, ale w innym aspekcie jest jeszcze inna możliwość dla niektórych z Was tutaj, że jeżeli rzeczywiście to w ogóle Was spotkało, czy teraz, czy wcześniej, to rzeczywiście no, odkrycie tajemnicy, sekret wychodzi na jaw, ok, wszystko jest czarno na białym, tak? I jeżeli tak jest, no to, no to tutaj wtedy, kochani, w karcie pustelnika nieoczekiwanie po prostu będziecie chcieli to przemyśleć, zastanowić się, co z tym zrobić, jak postąpić. Być może nieoczekiwanie tutaj też ktoś odkryje prawdę, znajdzie prawdę. No to jest tak właśnie, tajemnica wychodzi na jaw, odkrycie prawdy, ale też o sobie samym. Może być nieoczekiwane odkrycie, odkrycie prawdy o sobie samym lub o kimś, tak? Lub o tej sytuacji, czy o tej osobie. I wtedy sąd ostateczny jako wynik mówi, żeby wyzwolić siebie samego z tej relacji, z tego związku, z tej sytuacji, żeby się z tego uwolnić, tak? Żeby to odpuścić, żeby to po prostu już w tym nie siedzieć. No a jeżeli tutaj, tak jak mówię, jest osoba, która ciągle oszukuje, kłamie, zdradza i manipuluje, no to, to po prostu radą jest wyzwól sam siebie. Po prostu żeby się wyswobodzić z tej relacji, z tego związku, no bo to nie ma sensu. Nie, nie ma to przyszłości, jeżeli ktoś tutaj nie wykazuje zmiany, poprawy, e, jakiejś tam, wiecie, <laughs> nie ma przeprosin, nie ma zadośćuczynienia, no to to jest bez sensu. Jeżeli ktoś myśli, że czyni dobrze i zamierza tak czynić, no to, to po co, nie? To kontynuować. Ale druga historia, która tutaj może mówić o tym, że w tle siódemka mieczy może pokazywać wasze zakulisowe działanie, wasze ukryte działanie, w jakiś tam sposób zawoalowany, ukryty możecie w listopadzie działać. I to w aspekcie, no właśnie, w różnym aspekcie, bo wy macie w tej karcie wyroczni tutaj, kartę przygotowani, czyli wy już jesteście gotowi na to cokolwiek, co tu się dzieje lub to, co ma się wydarzyć, co chcecie, żeby się wydarzyło, w jaki sposób chcecie może poprowadzić jakąś zmianę, czy też właśnie ten nowy etap, w który chcecie wejść. No bo zobaczcie, ta osoba na karcie czterdzieści osiem, karcie przygotowany, to kobieta, która tak delikatnie podskoczyła z rękami uniesionymi do góry. I moi kochani, to jest akt wyzwolenia, dosłownie. To jest takie uwolnienie, wyzwolenie, wyswobodzenie się. To dokładnie tak wygląda.
No i Wy już jesteście przygotowani do tego, do tej sytuacji. Natomiast być może to Wy tutaj w jakiś sposób działacie w, ukry-, w ukryciu, tak? Jeżeli Wy rzeczywiście macie, no niektórzy są z Was singlami, ale niektórzy z Was no, są w jakichś relacjach i jakby działacie troszeczkę w ukryciu, skrycie, czyli tak jakbyście jeszcze z kimś tutaj coś no, robili, no być może właśnie no, mieli jakąś relację, tak? Arcyka-, arcykapłanka jest kartą kochanki, więc albo tu jest ktoś z Was kochanką, kochankiem, albo macie kochanka lub kochankę. E, tutaj, kochani, też dużo podpowiedzi, dużo informacji przychodzi w snach. Przyjdzie do Was, no właśnie, w ogóle jakieś podpowiedzi w Waszej sytuacji w listopadzie mogą przyjść we snach. E, możecie mieć zwiększoną intuicję. Więc jeżeli będziecie mieć jakieś przeczucia, intuicję, gdzieś tam podświadomość będzie coś podpowiadać, to nie ignorować tego, bo będziecie tacy bardziej wrażliwi i wyczuleni i faktycznie możecie mieć lepszą tą intuicję w listopadzie. E, więc być może Wam uda się odkryć, odkryć jakiś sekret lub tajemnicę, mm, bo to niekoniecznie Wasza tajemnica czy sekret będzie odkryta, tak? I teraz, moi drodzy, mm, no właśnie, po dowiedzeniu się prawdy, znaczy tak, po odkryciu tajemnicy lub sekretu, lub po prostu po jakiejś podpowiedzi, która przyjdzie właśnie mm, jako głos intuicji lub, lub e, e, jakaś podpowiedź we śnie na przykład, e, to tutaj będziecie chcieli w tej karcie pustelnika, moi drodzy, sprawdzić, e, dowiedzieć się mm, samemu, samej samemu, tak? E, pustelnik pokazuje, że mm, że w samotności, wyalienowani, aby przemyśleć, pomedytować, zastanowić się, co z tym zrobić, czy z tym, co się u Was dzieje, jeżeli to faktycznie jest Wasza sytuacja, czy po prostu, jeżeli ktoś Wam to też robi, czyni, sprawia, no to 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 jest zastanowienie się, szukanie tej prawdy i ta prawda przyjdzie, tak? Wy to dostrzeżecie, zrozumiecie. Tu też jest takie w, arce, w tym, w pustelniku takie oświecenie, też można powiedzieć jak najbardziej. Więc um, tą drogę sobie oświecacie, ale was, was też oświeci, bo wiecie, będąc sami ze sobą, no to jesteście w stanie też sami siebie usłyszeć, swoje wnętrze, tak? Dopuścić do głosu swój wewnętrzny głos i tą intuicję. I tutaj będzie bardzo dużo takiego, mm, takiego aspektu. Tym bardziej, że arcykapłanka to jest taka, wiecie, to jest taki dualizm. Arcykapłanka mówi o tym, że ciało nie istnieje bez duszy, tak? I to jest ten dualizm w tym. I poza tym ona też poszukuje wiedzy. Natomiast ona poszukuje wiedzy sama w sobie.
Moi drodzy, może do Was iść rak. Mhm. Osoba spod znaku raka na przykład. E, może pojawić się problem mm, u kogoś w sferze intymnej, w sferze seksu. Nie mówię, że u Was, ale u, u Was lub u partnera, partnerki. No i wtedy ktoś no, unikałby. Ktoś tu może unikać e, zbliżeń. A tu niespodziewanie okaże się, że wyjdzie prawda. Dlaczego? To znaczy, że tą prawdę ktoś, kogoś oświeci, tą prawdę ktoś po prostu tutaj niespodziewanie się dowie tej prawdy, tak? Dlaczego? No, jeżeli problem jest y, faktycznie ktoś, ktoś unika zbliżeń, to znaczy, że najprawdopodobniej zbliżenia ma z kimś innym. To tak często bywa. Dlatego ta prawda może tutaj wyjść, tak? Na przykład. Możecie też, kochani, niespodziewanie otrzymać awans. Niespodziewanie mogą się Wam zrealizować jakieś plany zawodowe, które może nie były planowane na ten czas, ale one się nieoczekiwanie zrealizują akurat w listopadzie, co też będzie akurat dobrą informacją. To może być taki czas, możecie dostać niespodziewane zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną. Być może albo usłyszycie o jakiejś ofercie, albo ktoś Wam zaproponuje ofertę i pójdziecie na jakąś rozmowę, albo niespodziewanie właśnie ktoś odezwie się i zaproponuje spotkanie rekrutacyjne. Mhm. Moglibyście też zupełnie tak niespodziewanie zdecydować się na podjęcie jakiejś nauki, jakiegoś kształcenia, ewentualnie na wyjazd. Co jeszcze? Rada, wskazówka, wynik, przesłanie to sąd ostateczny. W każdej z tych sytuacji, które były przedstawiane, sąd ostateczny radzi Wam, żebyście wyzwolili siebie samego z tego, w czym jesteście, z tej sytuacji, z tej relacji, z tego związku, jeżeli tylko uważacie, że no, zaszło tutaj jakieś kłamstwo, manipulacje, oszustwo, zdrada, czy inne, no, tego typu podobne sytuacje, które jakby nie wykazają, nie wykazują tutaj możliwości zmiany, pracy nad tą relacją, czy, czy w ogóle chęci, tak, tutaj uleczenia, uzdrowienia i naprawy. Więc jeżeli czegoś nie da się naprawić, to tutaj radą jest, żeby wyzwolić samego siebie. Moi drodzy, dla niektórych radą jest nowa osoba. Nowy partner, nowa partnerka lub poznanie nowej osoby jest radą, żeby kogoś poznać nowego.
To dla wielu z Was może być dosyć przełomowy okres w Waszym życiu, bo dla niektórych wynikiem sytuacji może być to, że poznajecie kogoś nowego po prostu akurat w listopadzie. Ale moi drodzy, są sytuacje, gdzie sąd ostateczny będzie mówił, że w wyniku tego wszystkiego odradzają się jakieś uczucia w relacjach lub w związkach. I teraz u niektórych uczucia się odradza, ale u oso- z, z osobą, z którą jakby byliście kiedyś wcześniej lub gdzieś tam jakąś relację mieliście z kimś, to to mogłoby się odrodzić. Czyli to jest jakby powrót osoby z przeszłości, tak? W tej karcie sądu ostatecznego. Czyli to odrodzenie relacji związku z przeszłości. Wobec tego no też karta sądu ostatecznego pokazuje tutaj zmiany w życiu rodziny, zmiany w waszym życiu, inny etap, no bo u, u kogoś może być rozwód, u innej osoby może być małżeństwo. W każdym razie to jest ewolucja waszej świadomości. Wy tutaj dzięki tej karcie arcykapłanki i pustelnika nieoczekiwanie możecie dosłownie połączyć swoje wewnętrzne ja z taką kosmiczną świadomością oraz z rozsądkiem i porządkiem. Tutaj też sąd ostateczny daje Wam pod rozwagę możliwość podążania wybraną przed, przez siebie drogą i podjęcie kon- konkretnych działań. Kochani, to jest pokazane przebudzenie po nocy, jakiś przełom. Pokazane są też bezgraniczne możliwości, jakie macie, realizacja, takie przebudzenie duchowe, odnowienie, to tak jak powiedziałam, odnowienie, odrodzenie jakiejś relacji, jakiegoś związku, jakiegoś uczucia. I wyzwolenie też, tak? Ale zdrowie. Finalnie tutaj zdrowie się pokazuje, u Was powinno być w porządku w listopadzie. Co zatem? Tak jak powiedziałam, mogą jeszcze tutaj nastąpić jakieś zmiany w miejscu pracy, nowe oferty, nowe stanowiska, awans, nowe propozycje albo w ogóle nowa praca, czyli zmiana miejsca zatrudnienia. Ktoś może zdecydować się iść na emeryturę, przejść na emeryturę. Okej. Bądź przygotowany. Dbajcie o siebie. Buziaczki, papa.